Nie wiem, czy miałeś takie doświadczenie w swoim życiu, w dzieciństwie, a kiedy jako dziecko bawiłeś się gdzieś w parku i widząc drzewo, bardzo chciałeś się na nie wspiąć, na tą najwyższą gałąź. I chwytałeś wysoko ręką, żeby tam dosięgnąć. I zdarzyło się tak nieraz, że wszedłeś za wysoko i potem patrzyłeś w dół ze strachem, jak wysoko wszedłem, co teraz? I wtedy pojawiał się zawsze tam pod tym drzewem albo tata, albo ktoś z bliskich, kto czekał tylko, żeby ciebie stamtąd ściągnąć. Zobaczcie, moi drodzy, że często stajemy w naszym życiu przed różnymi decyzjami. Praktycznie na każdym kroku podejmujemy pewne wybory. Czasami stojąc przy stoisku ze słodyczami, zastanawiamy się, czy wybrać czekoladę z marcepanem, czy może tą czekoladę mleczną posypaną wiórkami kokosowymi. To są trudne, trudne sprawy, wybory. Ale niektóre z nich w naszym życiu nazywamy właśnie życiowymi wyborami. Tak jest między innymi z kwestią naszego powołania. Często zdarza się tak, że odkrywam w swoim życiu wolę Pana Boga, ale zachowuję się dokładnie tak jak Jonasz, jeden z bohaterów Pisma Świętego, czyli idę, ale w zupełnie odwrotnym kierunku. Decydujemy się po prostu uciekać przed podjęciem decyzji, ale Pan nie przestaje do nas wtedy mówić. Zaczynamy z Nim rozmawiać. Przypomina to troszeczkę rozmowę Mojżesza z Bogiem. Dobrze pamiętamy to spotkanie na pustyni, kiedy Pan Bóg zaczął mówić do Mojżesza w samym środku palącego się krzewu. Mojżesz po prostu ucieka. Tak naprawdę ucieka dlatego, że jest zabójcą. Musiał zbiegać, dlatego że zabił Egipcjanina. Co prawda stanął w obronie swojego rodaka, ale dokonał zabójstwa. Ucieka na pustynię. I zobaczmy niezwykłą rzecz. Pan Bóg jest tam specjalnie właśnie dla niego. Chce z nim rozmawiać. Dlatego nawet w tym gorejącym krzewie, palącym się krzaku, Pan Bóg do niego mówi. I zobaczmy, co mówi. Daje mu powołanie. Mojżesz usłyszał swoje powołanie. Wielkie powołanie. Takie, którego sobie nie mógł sam wymarzyć. Pan Bóg widzi w nim kogoś niezwykłego. Mówi mu, że właśnie on ma wrócić do Egiptu, rozmawiać z samym faraonem. Wyobraźmy sobie to, jakbyśmy mieli iść teraz do prezydenta, bo usłyszeliśmy od Pana Boga, że mamy mu coś przekazać. I Mojżesz ma wyprowadzić cały swój naród z niewoli egipskiej.
Co robi w tej sytuacji Mojżesz? Jak czytamy w Księdze Wyjścia, Mojżesz mówi do Pana Boga: wybacz, Panie, ale ja nie mam daru wymowy. Ja się jąkam, ociężałe są moje usta, a język mój zesztywniał. Wybacz mi, ale znajdź kogoś innego. To jest jego odpowiedź. I w tym momencie tak naprawdę cała historia, którą nam przekazuje Słowo Boże, mogłaby się zakończyć. Mojżesz odrzuca swoje powołanie, więc nie wyprowadza narodu z niewoli, nie ma 10 przykazań. Jest koniec. Ale zobaczmy, Pan Bóg jest zawsze większy. On widzi, co się ma dokonać. Dlatego On nigdy nie przestanie dążyć do tego, żeby Jego wola mogła się wypełnić. Dlatego daje Mojżeszowi pomoc jego brata Aarona. Co mówi nam ta historia? Co może nam powiedzieć o naszym życiu? Pewnie to, że jeśli odkrywamy może w sobie ten głos Pana Boga, który nas powołuje, może się budzić w nas naturalny lęk, strach. I to jest coś zupełnie normalnego, ludzkiego. Boję się przyjąć to, co Pan Bóg dla mnie przygotował. To można porównać do tego, jakbyśmy stawali wręcz na krawędzi, nad przepaścią. Potrzebny jest w tym momencie skok. Chodzi tutaj o skok zaufania. Taki skok wykonał w swoim życiu Piotr, rybak z Betsaidy, ten, który miał własną firmę, pracował na jeziorze. W zasadzie utrzymywał się z tego, że łowił ryby. W jego życiu wszystko się zmieniło w momencie, w którym wszedł w nie Jezus Chrystus. Pewnego dnia po prostu wszedł do jego łodzi, na której pracował całą noc i nic nie mógł złowić. Tamtego dnia, jeden, jedyny dzień w całym jego życiu, który zmienił wszystko, Jezus tak naprawdę dokonuje wielkiego cudu i mówi te słowa do Piotra: nie bój się, ty ludzi będziesz łowił. I znowu widzimy Boga, który otwiera zupełnie nową perspektywę. Piotr, jak mówi Pismo, zostawia wszystko na brzegu, całe swoje życie. Decyduje się skoczyć i idzie za Jezusem.
Ale nie jest to skok w przepaść czy z jakiejś wielkiej wysokości. Ten skok, który wykonał Piotr i każdy, który odpowiada na głos powołania, to jest skok prosto w ramiona Jezusa. Skok ma to do siebie, że zostawiamy to, co do tej pory było w naszym życiu takie istotne, ważne, fundament już za sobą i skaczemy w zupełnie coś nowego. Może jest tak, że dzisiaj gdzieś w tobie dojrzewa ten wybór, jeszcze niejasny, pójścia właśnie tak radykalnie za Panem Jezusem, bycia tylko dla Niego, razem z Nim. Wiem, że nie jest to łatwe. Sam gdzieś też w swoim życiu musiałem wykonać skok. I trochę chcę o tym powiedzieć. Moment powołania, który zacząłem odkrywać, spotkał mnie w przeciągu moich studiów, które odbywałem, stomatologicznych. To był taki czas, kiedy coraz wyraźniej widziałem, że Jezus chce ode mnie tego, żebym poszedł za Nim. Wielokrotnie Go na modlitwie pytałem: Panie, co mam robić? I On właśnie mówił do mnie tymi słowami, które powiedział wtedy do Piotra. Ty ludzi będziesz łowił. Te słowa wracały do mnie jak taki bumerang, one w moim sercu gdzieś rezonowały, odbijały się echem. Ja nie potrafiłem jakoś też od tego uciec. Widziałem, że to jest ta droga, ale moment decyzji był jeszcze przede mną. Nie był prosty. Wiele rozmów z różnymi ludźmi, trudne sytuacje w domu, niezrozumienie, płacz, łzy. W to wszystko tak naprawdę, i to mówię szczerze z serca swojego, jak to przeżyłem, wszedł w to Chrystus. Wziął to w swoje ręce i kiedy ja w swoim wnętrzu powiedziałem Mu tak, ja chcę tego, co Ty chcesz dla mnie, On zaczął sam działać. Przejął inicjatywę. To była niesamowita historia też mojej rodziny, która zakończyła się tym, że po skończeniu studiów, po odbyciu stażu, pracy też w przychodni, podjąłem decyzję, dokonałem wyboru i znalazłem się właśnie w seminarium. I powiem Wam szczerze, że to, co wtedy przeżywałem, wolność ta wewnętrzna w sercu i radość, to było z niczym nieporównywalne. To były najpiękniejsze chwile mojego życia. Wybór pójścia za Jezusem. Dlatego mówię Tobie tutaj teraz, właśnie do Ciebie. Jeśli w Twoim sercu rodzi się takie pragnienie, ten głos Pana Boga, pójdź za mną.
Nie opieraj się. Po prostu Mu zaufaj. I dzisiaj, kiedy kończą się też nasze rekolekcje powoli, zapraszam Ciebie do tego, abyś przygotował może swoją osobistą modlitwę. Własnymi słowami, na podstawie tego, czego doświadczyłeś teraz, w ten weekend, napisz krótką modlitwę Twojego powołania. O co chcesz prosić Pana. I do tej modlitwy wracaj przez najbliższy czas. Módl się nią. I po prostu idź za Nim. A On Cię dalej już poprowadzi.